Witam serdecznie. Postanowiłem otworzyć kanał, który przybliży Wam jedno z piękniejszych miast na świecie, a na pewno najpiękniejsze miasto Rosji, Sankt Petersburg. Miasto zbudowane przez Piotra Pierwszego. Miasto jest przepiękne. Zaułki, uliczki, knajpki, no i przede wszystkim muzea i mosty. Cerkwie szokujące swoim złotem. Wiecie, dlaczego cerkwie mają złote kopuły? Żeby Bóg łatwiej je zauważał. Tak śpiewał Wysocki. Cóż jeszcze mogę powiedzieć? Na tym kanale będę starał się z jednej strony zachęcić, pokazując zabytki, z drugiej strony miasto znam dość dobrze, język znam dość dobrze, posługuję się językiem na tyle komunikatywnie, że nie mam żadnych problemów w porozumiewaniu się, więc będę służył pomocą, jeśli ktoś by chciał zwiedzić miasto, od czego zacząć, gdzie pójść, gdzie zjeść. Gorzej trochę z bazą hotelową, dlatego że jak gdy jeżdżę tam, mieszkam zawsze u bardzo bliskich znajomych. Cóż mogę powiedzieć? No na pewno Białe Noce. Białe Noce to jest szok, to jest zupełnie inne przez dwa tygodnie mniej więcej, zupełnie inne życie miasta. Zimą też jest pięknie, szczególnie w Nowy Rok. Miasto jest przystrojone lampionami, wszystkie pałace są podświetlone, albo prawie wszystkie. Wycieczki po Petersburgu, nie mówię do Petersburga, a po Petersburgu. Można znaleźć wycieczki na każdą kieszeń, wydaje mi się, i na pewno na każdy smak. Co do kieszeni to nie jestem pewien, ale na smak na pewno. Wycieczki takie najciekawsze kosztują, a to może w innym filmie. O kosztach, o, o knajpach, o noclegach, o tym, co zwiedzać, gdzie i kiedy, będę opowiadał na każdym kolejnym filmie. Będę starał się dopasować te filmy może do swojego gustu. A mam nadzieję, że Wam się spodoba i też będziecie gustowali w tym, co ja lubię. Po mieście mógłbym chodzić dniami i nocami, szczególnie w białe noce, co zresztą tam na, nie, na jednym filmiku widać. Miałem przyjemność i okazję być w zeszłym roku w czasie Mistrzostw Świata. Atmosfera w mieście wręcz niewyobrażalna. Bawili się wszyscy ze wszystkimi, łącznie z policją, która była umundurowana przepięknie, zachowywała się wzorcowo. Kibice to po prostu były święte krowy. Kibice, powiedzmy, w strefie kibica, gdy skończył się mecz Argentyna-Nigeria, zadowoleni Argentyńczycy po prostu łapali policjantów i robili sobie z nimi selfie. Szczerze powiem, czy to było mądre? Chyba nie do końca, bo policjanci też łapali kibiców i też sobie robili z nimi selfie. Argentyńczycy bawili się tej nocy, znaczy nocy, to były białe noce, więc bawili się całą białą noc swoje, w centrum miasta zresztą, zabawy, przy Niewskim Prospekcie, tuż przy sklepie, ogromnym sklepie Gostinny Dwor, zakończyli nad ranem, gdzieś tak siódma, ósma rano. Bawili się od dwudziestej trzeciej. Policja ochraniała kibiców jak mogła. Zajęli dla nich dwa pasy ruchu Newskiego Prospektu, żeby ich nie porozjeżdżały samochody. Także policji akurat na czas mistrzostw ja osobiście nachwalić się nie mogę. Naprawdę ich zachowanie było, było bardzo miłe. Wszyscy byli uśmiechnięci, wszyscy byli sympatyczni. Zresztą tak jak i pozostała część mieszkańców miasta.
Na Niewskim Prospekcie, głównej ulicy, można spotkać kościół Świętej Katarzyny. Jest dom Singera, jest Isaki, nie, Kazański Sobor, przepraszam. Widoczna jest cerkiew Spas na Krowi. Cóż tam jeszcze mamy? Gastinny Dwor, ogromny sklep, Aniczkowy Most i piękne rzeźby końskie. Na końcu Niewskiego Prospektu jest Plac Powstania, za którym jest Stary Niewski, a na jego końcu jest Ławra Aleksandra Niewskowo. Bardzo ładna w środku i taka typowa, to jest taka typowa świątynia rosyjska, tak mnie się to kojarzy. Cóż jeszcze można powiedzieć? Mosty, mosty i jeszcze raz mosty. Wspominałem o mostach, ale te mosty są naprawdę ciekawe. Są świetne wycieczki, na przykład nocna sześciogodzinna wycieczka. Dla znających język rosyjski po, po prostu nie ma lepszej. Naprawdę nie ma lepszej. Ja byłem zachwycony. Całonocna podróż po mieście, wolniutko, spacerkiem. Świetny przewodnik. A propos przewodnicy, mówią dość ładnie, wyraźnie, mają dykcję. Dzięki temu my, Polacy, nawet mało znający rosyjski, nie mamy trudności, żeby ich zrozumieć. No cóż, a ja zapraszam do mojego kanału. Będę starał się, może nie, że to już na bieżąco, dlatego że mam trochę materiału na komputerze, będę to jakoś segregował, zrzucał, układał z tego filmy. A może uda się pojechać w lipcu, jeszcze są Białe Noce i z Białych Nocy przywiozę taki większy reportaż. Jeszcze raz zapraszam.